Cześć moi drodzy, dzisiaj witam Was ze słonecznego Ostrowa Wielkopolskiego z restauracji Sezon, gdzie już za kilka minut spotkam się z Damianem Bezakiem, założycielem firmy Standidesk, produkującej podnoszone biurka oraz nakładki na biurka umożliwiające pracę w pozycji stojącej. Dlaczego Ostrów, dlaczego Standidesk i dlaczego podnoszone biurko? Ci, którzy śledzą mnie na Instagramie, jak ktoś nie śledzi, to zachęcam, pewnie wiedzą, że jestem na etapie remontowania mieszkania, a co się z tym wiąże? Budowania nowego miejsca do pracy. Ci, którzy śledzą mnie od dłuższego czasu, mogą też pamiętać, że wspominałem kiedyś o bólach pleców i karku, które były konsekwencją wielu miesięcy, a nawet lat pracy w totalnie złych pozycjach typu siedzenie na kanapie z komputerem na kolanach albo praca bez monitora i pochylanie się nad ekranem laptopa. Wiem, ortopedzi i fizjoterapeuci łapią się teraz pewnie za głowy albo robią głośny facepalm i sam się trochę głupio czuję, jak o tym opowiadam, ale uważam, że najważniejsze to umieć przyznać się do błędu i postarać się zrobić wszystko, żeby ten błąd, a w zasadzie cały szereg błędów, naprawić. Dlatego pomyślałem, że budując nową przestrzeń do pracy, chcę to wreszcie zrobić dobrze. Także będzie wygodne krzesło, będzie bieżnia do chodzenia, a w centrum tego wszystkiego będzie najważniejszy element układanki. Porządne, przestronne i przede wszystkim regulowane elektrycznie biurko, dzięki któremu będę mógł regularnie zmieniać pozycję z siedzącej na stojącą i vice versa. Podnoszone biurka to od jakiegoś czasu gorący temat, także firm, które je produkują, jest całkiem sporo. A że zazwyczaj nie biorę pierwszego produktu z brzegu, tylko robię spory research, spędziłem dobrych kilka godzin przeglądając różne oferty, porównując je, czytając opinie i oglądając zdjęcia. W większości przypadków zawsze było coś, co nie do końca mi pasowało, aż wreszcie trafiłem na Standidesk. Przede wszystkim zależało mi na grubym blacie z litego dębu, który po pierwsze będzie pasował do wystroju mojego domowego biura, a po drugie będzie na tyle solidny, że bez problemu utrzyma i ramię z mikrofonem, i ramię z dużym monitorem. Ten punkt był spełniony, więc zaznajomiłem się z historią i filozofią firmy. Tutaj na razie nie mówię nic więcej, bo o tym porozmawiamy za parę minut. I spodobały mi się na tyle, że odezwałem się do Damiana, czyli założyciela Standidesk, i zaproponowałem mu współpracę. Także, żeby nie było wątpliwości, tak, jest to odcinek sponsorowany, natomiast gdyby nie był, myślę, że wielkiej różnicy by nie było, bo biurko od Standidesk tak mi się spodobało, że i tak bym się na nie zdecydował. Ale dzięki temu, że Damian bardzo entuzjastycznie zareagował na propozycję współpracy, jestem dzisiaj w Ostrowie i nagrywam dla Was ten odcinek, w którym porozmawiamy z Damianem i poruszymy cały szereg tematów. Możecie spodziewać się odpowiedzi na takie pytania jak: dlaczego warto spróbować pracy na stojąco? Jak możemy sprawdzić, czy praca na stojąco jest czymś dla nas? I dlaczego, zmieniając pozycję w trakcie pracy, podziękuję Ci za to nie tylko Twój kręgosłup, ale także Twoja głowa. Także tyle tytułem wstępu, zaczynajmy!
Someday I can repel. Even if we wake the dead, you're causing all the troubles buried in my What was I supposed to do? Was barely standing when you fell into my arms again.
Jesteśmy już z Damianem. Cześć Damian.
Cześć.
Zaczniemy od takiego pytania, które kiedyś usłyszałem i od odpowiedzi na to pytanie. Pytanie brzmiało, kiedy tracimy naszą sprawność? Odpowiedź niestety dosyć smutna brzmi, kiedy jako dzieci siadamy w szkolnej ławce. I taka jest niestety prawda, że kiedy siadamy w tej szkolnej ławce, zaczynamy życie już na siedząco. Praktycznie przez całe nasze życie spędzamy bardzo dużą część dnia właśnie w tej pozycji siedzącej, pozycji niewygodnej, pozycji niedobrej dla naszego zdrowia. I żeby uświadomić sobie, jak poważny jest to problem, ja mam trzydzieści cztery lata, a to oznacza, że od dwudziestu pięciu lat naprawdę kilka godzin dziennie spędzam w pozycji siedzącej. No i można byłoby pomyśleć, że mój kręgosłup w tym momencie jest już w naprawdę złym stanie i pytanie, czy w ogóle jeszcze coś można z tym zrobić. I tutaj pytanie jest do Ciebie, Damian, takie przewrotne, czy w ogóle jest sens w takim razie po tylu latach jeszcze inwestować w podnoszone takie ergonomiczne biurko, czy już po prostu mój kręgosłup jest w takim stanie, że już nic się z tym nie da zrobić?
Słuchaj Kamil, zawsze jest sens. To tak samo jak z każdym jakimś nowym przedsięwzięciem, kiedy chcemy dbać o nasze zdrowie, to jednak kiedy zaczniemy ćwiczyć, zawsze nawet po już kilku tygodniach widać efekty. Więc uważam, że w każdym wieku warto zainwestować w ergonomiczne miejsce pracy i, i zacząć tą swoją postawę zmieniać, żeby jednak to swoje zdrowie poprawić. Także jak najbardziej warto zacząć, a na pewno już pierwsze efekty będą po kilku tygodniach.
Okej, a jakie są w ogóle zalety takiego ergonomicznego biurka, przy którym możemy stanąć?
Wiesz co, zalet to jest naprawdę cała masa, ale wymienię może kilka takich najważniejszych, na których zazwyczaj najwięcej osobom zależy. To jest przede wszystkim, jak zaczniemy wstawać, to, to mamy szansę wyeliminować ból kręgosłupa i, i, i karku, a to jest taka przypadłość, która jednak najwięcej dokucza osobom pracującym przy komputerze. Na pewno też spalimy więcej kalorii, więc to też jest coś bardzo pozytywnego. Co jeszcze? No, kiedy się ruszamy, kiedy wstajemy, to jednak mobilizujemy to ciało do, do, do jakiegoś takiego chociaż trochę większego wysiłku. Jesteśmy tacy bardziej pobudzeni do działania, także jesteśmy też bardziej kreatywni i, i łatwiej nam jest te, te codzienne zadania wykonać i, i, i łatwiej też decyzje podejmować. Nie jesteśmy tacy ospali, powiedzmy, także zawsze, zawsze gdzieś tam ten mózg jest też bardziej pobudzony, mamy pobudzone krążenie, także to jest też niewątpliwie duża zaleta.
Poza tym no, nasze ciało lubi ruch. Tak jesteśmy ukształtowani, że jednak ten, ten ruch powoduje, że jesteśmy zdrowi. Więc dużą zaletą jest też to, że jak będziemy wstawać, to zniwelujemy dużą część też zagrożeń, które na nas czyhają, kiedy nadmiernie siedzimy. Więc jeżeli siedzimy przez wiele lat, przez wiele godzin, to możemy się nabawić właśnie różnych takich chorób jak zamglenie umysłu, jak gdzieś tam na przykład właśnie te bóle w odcinku lędźwiowym, bóle kręgosłupa, bóle szyi. Możemy być narażeni na przykład na cukrzycę typu drugiego, jakieś tam dysfunkcje dna miednicy, na przykład problemy z kończynami, z krążeniem, także cała masa chorób i, i, i tego typu zagrożeń na nas czyha, jeżeli nadal będziemy to samo stosowali i siedzieli, a nie wstaniemy na przykład.
A to też będzie nas kosztować pieniądze.
Na pewno będzie, na pewno ta rehabilitacja lekarzy, fizjoterapeuci będzie nas znacznie więcej kosztować niż zakup tego biurka.
Tak, no ja potwierdzam, wczoraj też właśnie wróciłem do treningu z fizjoterapeutą. To oczywiście bardzo dobra rzecz, ale właśnie to wszystko kosztuje pieniądze i myślę, że warto chodzić do fizjoterapeuty, warto chodzić na siłownię, ale przy okazji właśnie możemy dużo z tych spotkań z fizjoterapeutą, dużo tych spotkań możemy, dużej ilości tych spotkań możemy uniknąć właśnie inwestując w tego typu biurko, tak? No bo naturalne jest to, że po prostu pewnych problemów nie będziemy mieli. Tak jak mówiłem we wstępie, firm produkujących regulowane biurka jest już w Polsce trochę. Takie biurka znajdziemy też w takich marketach jak IKEA czy JYSK, ale właśnie patrząc na Twoją firmę, na Twój biznes, na to, co piszesz na swojej stronie i co napisałeś w e-booku, bo Damian wydał też e-booka dotyczącego ergonomicznej pracy, zauważyłem, że jakby za tym kryje się chyba coś więcej, że ten biznes to nie, nie jest tylko zarabianie pieniędzy, ale też jakaś taka idea. I chciałbym teraz, żebyś opowiedział trochę więcej właśnie o tym, jak wpadłeś na pomysł, żeby stworzyć taką firmę jak Standidesk i dlaczego to zrobiłeś i no jaka jest misja, która, która Ci przyświeca.
Słuchaj, więc właśnie na początku to było tak, że to była chęć pokazania możliwości wyboru, że jednak możemy pracować inaczej. I kiedy ja dostałem takiego olśnienia, że, że można pracować inaczej, że można sobie wstawać, to po prostu chciałem się z tym podzielić ze światem, a szczególnie właśnie w Polsce, bo jednak na Zachodzie jakieś rozwiązania tego typu były i ta świadomość tej pracy przy biurku do stania jest trochę większa była, więc, więc w Polsce tego tak nie było jeszcze rozpowszechnione. Więc wszystko się zaczęło tak naprawdę od edukacji właśnie. Wtedy zacząłem dużo wertować na temat, na temat pracy na stojąco. Stworzyłem tego e-booka, zacząłem gdzieś tam go promować i, i stworzyłem pierwszy taki prosty właśnie produkt, którym był Active Stand, czyli taka tekturowa nakładka do, do, do pracy na stojąco.
Active Stand zaprezentujemy za parę minut, bo to też jest bardzo fajna rzecz, jako taki wstęp trochę też do ergonomicznej pracy, prawda? To za moment do tego wrócimy, ale dobra, przerwałem Ci, to więc...
Więc tak, no już po tych, po tych pierwszym etapie tej, tej właśnie edukacji i, i gdzie też mieliśmy tylko ten, ten jeden produkt, później zacząłem właśnie gdzieś tam tworzyć kolejne produkty i, i, i te biurka teraz elektrycznie podnoszone, ale też chciałem, żeby dać coś na rynek takiego lepszego, żeby też to było naprawdę takie porządne biurko, żeby oprócz swojej funkcjonalności też tak cieszyło oko swoim designem i, i, i jakością, dlatego postawiłem na, na, na porządne, sprawdzone stelaże duńskiej firmy Linak, które są projektowane w Danii i też praktycznie w całości tu w Europie produkowane. No i łączymy to z, z blatami takimi porządnymi, drewnianymi.
No tak, no właśnie, bo kiedyś spotkałem się z taką opinią gdzieś w internecie, jeżeli chodzi o podnoszone biurka. Po co mam kupować biurko za cztery tysiące złotych? Tutaj mam też regulowane biurko podnoszone z pilotem, tutaj z aplikacją na Bluetooth i ono kosztuje dwa tysiące złotych. I jakby e, ta różnica pewnie z czegoś wynika, tak? I e, właśnie chciałbym się zapytać, jakie są różnice między takim biurkiem za dwa tysiące, za cztery tysiące i jakie biurka są e, u Ciebie w ofercie?
No wiesz, bo różnica to też jest w cenie, no w zależności, wiadomo, duża korporacja jest w stanie taniej robić niektóre produkty, ale też no, nie będzie to takie, nie będzie to taka praca rzemieślnicza. U nas jest fajne to, że jednak większość tych procesów produkcyjnych jest wykonywanych ręcznie i to jest mało z takiej typowo mechanicznej produkcji, więc dużo jest tej rzemieślniczej pracy i to też powoduje, że każdy, każdy później blat biurka jest taki niepowtarzalny.
Mhm.
Także to jest, to jest na pewno ten wyróżnik, a oprócz tego też na pewno dużym wyróżnikiem jest to, że u nas można sobie zamówić biurko na wymiar co do centymetra.
Okej. No właśnie, to też jest bardzo ważne, żeby to biurko pasowało też do przestrzeni, bo tak jak mówiłeś na początku, no właśnie, były biurka już od wielu, wielu lat, ale wiele z nich no to były takie biurka, które no nie bardzo pasują do fajnego wystroju, który sobie chcemy zrobić w domu.
Dokładnie.
Wiadomo, że jeżeli ktoś ma powiedzmy jakieś biuro, do którego nie przywiązuje wielkiej uwagi, no to jasne, ale właśnie teraz bardzo często pracujemy z domu, często biuro, nasze biurko jest częścią naszego mieszkania i chcemy, żeby to jakoś do tego wystroju pasowało, tak? I
Dokładnie, nie ma co ukrywać, że jednak jak sobie jakoś tak fajnie ten na przykład home office zaaranżujemy, jest to przyjemniejsze, przyjemniejsze jest miejsce do pracy, jest się człowiek bardziej taki lepiej czuje, bardziej kreatywny.
Tak. No właśnie, ja też Wam powiem, że ja jestem mega maniakiem, jeżeli chodzi o tego typu filmy, aranżowanie studia, aranżowanie biura. Obejrzałem ich naprawdę dziesiątki, także mam nadzieję, że za ten miesiąc czy dwa, jak będę pokazywał Wam, jak wygląda moje studio, to też będę miał czym się pochwalić, bo naprawdę jakby inspiracje, które, które oglądałem, wyglądały naprawdę dobrze. Pytanie, czy uda mi się to zrobić, ale mam nadzieję, że tak, na pewno biurko będzie centrum tego wszystkiego. Zobaczymy, jak uda się to wkomponować w całość. Ale trzymajcie kciuki, bo no ja mam takie marzenie, żeby to miejsce właśnie, gdzie pracuję, było takim miejscem, że no aż po prostu miło popatrzeć, tak? Że aż się miło siedzi.
Rwie, rwie się człowiek do pracy.
Dokładnie, że człowiek zupełnie, zupełnie inaczej pracuje, jak widzi taką przestrzeń, bo ja to niestety teraz też mam na biurku, mam dosyć dużo chaosu e, i to zawsze mi przeszkadza też w pracy. Zawsze czuję tak, że jeżeli mam jakieś rzeczy, jakieś, nie wiem, e, e, jakieś papiery, jakieś tak, o, dokładnie, dokładnie.
Odciąga twoją uwagę od tego, co masz zrobić.
A włączam sobie ten filmik na YouTubie i ludzie mają położoną ładną podkładkę, ten drewniany blat, tutaj słuchawki odłożone i myślę sobie, o, w takim środowisku to mógłbym pracować, to aż mam ochotę po prostu włączyć kompa i, i coś robić. Także mam nadzieję, że właśnie, że to biurko mi też pomoże, chociaż sam będę musiał pamiętać o tym, żeby tego biurka nie zagracić, nie?
Tak.
Właśnie, to jeszcze tutaj praca domowa dla mnie, żeby pamiętać o tym, żeby zawsze ten, tę czystość zachować. Dobra, a przejdźmy jeszcze teraz do takiego pytania, jak w ogóle nauczyć się pracy na stojąco, bo ja parę lat temu w jednej z firm, w której, w której pracowałem, miałem podnoszone biurko, mogłem z niego korzystać, no ale przyznam szczerze, że skorzystałem z tego biurka może kilka, no może maks kilkanaście razy. A zazwyczaj wyglądało to tak, że siadałem sobie rano do pracy, myślałem, dobra, to dzisiaj trochę pracuję na stojąco, a potem sobie już jakoś ten czas leciał, ja sobie siedziałem w tym fotelu, było wygodnie, mówię, a dobra, to może następnego dnia. No i tak naprawdę tego biurka nie wykorzystywałem, także teraz bym chciał jakby takie konkretne rady od Ciebie, co mam zrobić, żeby teraz tego nowego biurka już w ten sposób yy, jakby, no nie tracić tego, że ono będzie miało te, te możliwości.
No wiesz co, to tak samo jak wiesz, z każdym innym treningiem. Jakiś sobie trzeba trochę reżim narzucić, żeby, żeby zacząć korzystać. Z drugiej strony też jest tak, że niektórzy za bardzo na hura chcą, więc te osoby, co lubią na hura nowe rzeczy wprowadzać, to też bym tak powiedział, żeby jednak zacząć powoli, żeby jednak nie przesilić tego organizmu, bo jednak jak się jest przyzwyczajonym do siedzenia, to nagle zaczniemy wstawać, to żeby nagle nie stać tej godziny, bo wszystko nas będzie bolało i, i, i też będzie gdzieś tam później trzeba rozmasować.
Mhm.
Także na pewno zacząłbym powoli i, i, i sobie ustawił na przykład w jakiejś aplikacji, czy też w timerze na kontrolerze biurka takie przypomnienia na przykład do wstawania, do siadania i, i, i ustawił sobie na przykład takie interwały na początek.
Okej, no. Przy biurku jest taka opcja, a to nawet nie wiedziałem.
Jest taka opcja. Tak, jest w biurku taka opcja.
Robiłem research, ale tego, o tym nie przeczytałem jeszcze.
<laughs> Jest, jest nawet taki pasek świetlny, który za, zaczyna mrugać na pomarańczowo i przypomina, żeby wstać.
A okej.
I jak się wstanie, to wtedy się zmienia na zielono.
A to to fajne.
Yy, także można sobie takie interwały na przykład ustawić na początek yy, typu piętnaście minut siedzenia, pięć minut stania.
Mhm.
Okej.
Także zależy, jak to też współgra z Twoim harmonogramem, na przykład skupienia, bo wiem, że niektórzy też lubią pracować w blokach czasowych i, i, i też pracują na przykład z Pomodoro, także można sobie też ustawić, że nie wiem, jedna sesja na przykład dwadzieścia minut na siedząco, druga sesja dwadzieścia minut na stojąco.
Mhm. Mhm. Okej.
Warto zawsze mieć w głowie, że jednak robimy to dla naszego zdrowia, dla naszego dobra i oprócz tego, że może nie dla zdrowia, to też dlatego, że będziemy może mieli lepsze pomysły i lepsze projekty będziemy realizowali. Także warto też w tą stronę sobie pomyśleć, że to może nam pomóc.
No tak. No tak, bo jak już długo siedzimy, włączamy sobie YouTube'a i to gdzieś tam się nasza praca rozmywa, dobrze dać sobie jakiś taki nowy bodziec do pracy.
Tak, tak.
A jeszcze właśnie, bo powiedziałeś o tym reżimie i w Twoim e-booku też o tym jest, prawda? O, o, o reżimie i też jeżeli zapiszemy się do newslettera u Ciebie, to też pomagasz wykształcić taki nawyk.
Dokładnie jest tak. Jest też, jest też takie wyzwanie trzytygodniowe. Co prawda ja w tym wyzwaniu jestem taki dosyć surowy, ja tam każę aż do czterdziestu pięciu minut na stojąco dochodzić.
O.
Yy, ogólnie no nie trzeba aż tak, tak ostro, ale, yy, ale warto gdzieś tam chociaż te pierwsze tygodnie przejść taki reżim, żeby ten nawyk w sobie zbudować.
Okej. Dobra, to...
Bo jak będzie nawyk, to potem nam to przyjdzie naturalnie.
Dobra.
Ja na przykład w tej chwili nie jestem w stanie wysiedzieć zbyt długo, także chcę zwiedzać świat, ale mam problemy z wysiedzeniem nawet dwie godziny w samochodzie. Jest mi, jest mi ciężko, muszę się zatrzymać, żeby rozprostować.
<laughs> Okej. No to, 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 to dobrze też. Ja jeszcze wyzwania nie przechodziłem, ale muszę, muszę zacząć. Ja już poczekam na biurko, to, to wtedy, wtedy tak. zacznę. Link do wyzwania też zostawię w opisie. Także nawet nie kupując jeszcze biurka, nie kupując Active Standa, możecie z tego wyzwania skorzystać i zobaczyć, czy w ogóle to jest dla Was.
Dokładnie.
No właśnie, Active Stand. Bo wspomniałem o Active Standie. Czym jest Active Stand?
No jest to najprostszy sposób, żeby przekonać się na przykład, czy praca na stojąco jest dla nas i żeby w ogóle tego spróbować.
Mhm.
Także jest to tak zwany konwerter, czyli on może zmienić zwykłe biurko w takie stojące. Czyli jest to w postaci takiej tekturowej nakładki, którą możemy sobie składać i rozkładać. Ona ma dwie półki, więc jest dość ergonomiczna, bo możemy sobie po prostu klawiaturę położyć na jednej półce i monitor czy laptopa na drugiej.
Mhm. Super. I to jest dobry sposób, żeby od tego zacząć, prawda?
To jest bardzo dobry sposób, także można śmiało zacząć od Active Stand, ale równie dobrze można też, jak ktoś ma chęci, samemu stworzyć swoje pierwsze stanowisko stojące, bo jak to się mówi, dla chcącego nic trudnego.
Żeby... To prawda.
I ja swoje pierwsze stanowisko stojące zbudowałem z kilku takich boksów po klockach Lego i z kilku kartoników i zrobiłem sobie pod swoją budowę ciała idealnie miejsce na klawiaturę i miejsce na monitor.
Okej. No właśnie, tak.
Co prawda to było ciężkie w rozbiórce, żeby usiąść, <laughs> ale można było przetestować, jak to jest.
Mhm. Okej. Okej, bo Active Standa można, można go składać, można go rozłożyć w innym miejscu, przewieźć, tak?
Dokładnie.
No właśnie, to, czyli powiedzmy, jeżeli jadę sobie mm, na weekend, dobra, chociaż to w weekend nie powinienem pracować, ale powiedzmy jadę na dłuższy wyjazd.
Można to przewieźć. Czy na podróż służbową jakąś.
Tak, no o właśnie, na podróż służbową.
Na szkolenie.
Trzymajmy się tego, żeby też nie mówić, że cały czas, całe życie będziemy pracować w weekendy również.
Dokładnie.
E, czyli jadę w podróż służbową, będę, będę pracował z hotelu i mogę sobie takiego Active Standa zabrać, tak, i do samochodu wrzucam i jest to opcja.
Dokładnie.
No to jest dobra opcja, bo tak.
Tak. Ja polecam również, można sobie dokupić taką teczkę jak na rysunki techniczne i jest jeden taki format, który idealnie pasuje do Active Standa, także można sobie wtedy taką teczkę nawet na ramię zarzucić i można na rowerku nawet śmigać sobie gdzieś do coworkingu z, razem z tą teczką, z tą teczką na przykład.
Okej. O, czy idealnie. Okej. Dobra, bo to, to le-, faktycznie łatwiejsza opcja niż branie całego biurka, to, to nie, nie da rady raczej.
Dokładnie.
A właśnie, jeszcze e, taka rzecz, bo mówimy o tej pracy na stojąco, e, tylko mówię, żeby się nie rzucać za bardzo e, od razu. E, I też chyba nie powinniśmy jakby cały dzień w tej jednej pozycji na stojąco pracować, tak? Czyli jak to, jak to powinno wyglądać?
Tak, zdecydowanie nie. Warto jednak żonglować tymi pozycjami i zmieniać te pozycje. Nasz organizm lubi być w ruchu, nie lubi zastygać, więc nawet jak wstaniemy, to żebyśmy nie byli też za surowi dla siebie i nie stali teraz tak po prostu jak mumia, tylko gdzieś tam sobie mm, zmieniali tą pozycję z nogi na nogę. Warto też się właśnie w jakiś podnóżek zaopatrzyć, to może być nawet zwykła piłka na przykład do koszykówki czy do siatkówki.
Mhm.
Możemy sobie położyć nogę i tą piłką kulać. Także warto sobie tę pozycję zmieniać, warto sobie usiąść na jakiś czas, znowu wstać i, i tak po prostu żonglować tymi pozycjami.
Mhm.
Można sobie na przykład też zaopatrzyć takie gadżety jak deska balansująca i gdzieś tam też sobie trochę pobalansować, czy rowerek stacjonarny.
O, o tym też kiedyś myślałem. Tak.
Chodzi o to, żeby, bo tak jak ja kiedyś właśnie doznałem tego olśnienia, że można zacząć wstawać, to żeby znowu nie kojarzyć, że praca przy biurku to jest tylko albo siedzenie, albo stanie, bo w dzisiejszych czasach, gdzie dużo osób pracuje z, z biura domowego, to możemy też sobie pozwolić na trochę więcej fantazji, więc możemy takie to swoje wewnętrzne dziecko pobudzić i na przykład możemy część rzeczy, które robimy na telefonie, sobie wygodnie usiąść na chwilę, żeby odciążyć kręgosłup.
Mhm.
Jak mamy laptopa, możemy się nawet na dywanie na chwilę położyć, na brzuchu, jak dziecko i po prostu, żeby mieć trochę więcej frajdy z tej pracy i im więcej różnych zmian pozycji, tym, tym lepiej i ciekawiej i wtedy się nie nudzimy i nie będziemy kojarzyli, że to jest tylko stanie na przykład i siedzenie.
Mhm. Jasne. Okej. Okej. Czyli idealnie, idealnie jest mieć i regulowane biurko, i Active Standa, bo wtedy Active Standa sobie mogę postawić na przykład w kuchni.
Tak, albo na dywanie można po turecku usiąść i też sobie popracować.
Okej. No właśnie, to też mam nadzieję, że w tym filmie za miesiąc czy półtora, który będę nagrywał, pokażę Wam, jak to wygląda u mnie. Będę miał trochę większą przestrzeń niż obecnie i mam właśnie taki plan, żeby pracować w różnych miejscach w domu. Nie tylko przy tym jednym biurku, ale właśnie, żeby pójść sobie do kuchni, do salonu, czy na taras, bo też będę miał taras, także mam nadzieję, że uda się trochę tutaj pożonglować tymi pozycjami, żeby ta praca była po prostu przyjemniejsza, bo faktycznie jak się siedzi w jednym miejscu, to
Dokładnie. Różne zadania można wykonywać właśnie w różnych miejscach, bo można się przenieść na część robienia jakiegoś projektu, na przykład właśnie do kuchni, na chwilę sobie tam.
No właśnie.
Wtedy jest trochę jednak zmiana otoczenia, mózg już jest, znowu zaczyna inaczej pracować, także nie, nie nudzi się ten.
Tak, ja jeszcze też e, rozglądałem się takimi e, bieżniami do, do chodzenia. To właśnie, jak mając podnoszone biurko, no to bieżnia też jest super opcja, no bo też mamy taki moment, że okej, no powiedzmy jak, się, jak piszemy na klawiaturze, to może jest ciężko chodzić i pisać, ale no nie oszukujmy się, w pracy czasem po prostu czytamy coś.
Mhm. Tak. Są takie bieżnie, tak, dokładnie. Mhm. Tak, tak. Czy jak się coś czyta, czy przegląda, jakiś research robi do projektu, można sobie tam chodzić te cztery na godzinę kilometrów i...
Tak. Tak, dokładnie. Albo no i research do projektu i nie wiem, YouTube'a jak na chwilę włączamy, tylko nie za długo, bo żeby też się z tej pracy za bardzo tak nie wytrącić, ale no właśnie, możemy wtedy po prostu pochodzić, mając to podnoszone biurko, jakby mamy tych możliwości dużo.
Tak, dokładnie. Mhm.
No właśnie, to mnie...
Tak teraz jeszcze mi się przypomniało od, odnośnie budowania nawyku, właśnie tego wstawania, także żeby zbudować sobie ten nawyk już przy tym biurku regulowanym, to, to też bym na przykład jednak zlikwidował ten wygodny fotel biurowy, bo tak jak na przykład w książkach o nawykach typu Atomic Habits pisze się, żeby na przykład nowy nawyk dobry zbudować, to warto pozbyć się pewnych rzeczy, które z kolei budują, budują złe nawyki, więc możemy pozbyć się tego fotela biurowego, żeby nas nie kusiło to siadanie, zatapianie się w tym fotelu, a na przykład zaopatrzyć się w taki drewniany sto, stołek i wtedy na tym stołku tak naprawdę możemy przyjąć więcej na siedząco ergonomicznych pozycji niż w tym fotelu.
Mhm. Mhm. Okej. Okej. Mhm. A, to jest... Mhm. Okej.
Mamy większy zakres ruchu, a poza tym twarde siedzisko nam szybko przypomni, że trzeba wstać.
Warto wstać. A to jest, powiem Ci, dobra uwaga, bo...
Także do budowy na nawyków warto taką zmianę też zrobić, chociaż na początek gdzieś wynieść do innego pokoju ten fotel.
Tak. Dobra. A to do, dobra uwaga, bo szczerze jestem teraz w trakcie researchu właśnie, jeżeli chodzi o fotel i właśnie patrzyłem na jakieś fotele gamingowe, takie naprawdę wygodne.
Mhm.
Więc właśnie, tylko jest to ryzyko, że jak w nim usiądę, to nie będzie mi się chciało wstać.
Dokładnie, to się, nie, to się może nie sprawdzić.
To jest, muszę, muszę, <laughs> muszę, muszę to przemyśleć dobrze. To jest, to jest racja.
Tak, warto.
Może faktycznie, może piłkę wezmę, może jakiś niewygodny fotel.
Mhm.
I w sumie to jest podwójny zysk, no bo i oszczędność pieniędzy i zdrowie, tak?
Tak.
To jest sprytne. Czyli właśnie, kupując takie biurko też można oszczędzić pieniądze. Nie trzeba już kupować krzesła wtedy wygodnego.
Nie trzeba kupować krzesła wygodnego, dokładnie.
Kurczę, to rewelacja. Nie wydajemy pieniędzy na lekarzy, na fizjoterapeutów i jeszcze nie wydajemy pieniędzy na krzesła.
Zaoszczędzone pieniądze warto gdzieś zainwestować w jakiegoś trenera personalnego albo na siłownię, albo sobie kupić rower czy rolki i jeszcze na świeżym powietrzu trochę poćwiczyć.
O! No tak, a teraz właśnie coraz, coraz lepsza pogoda, także można się ruszać, nie uprawiać sport.
Tak.
No, jest bardzo dobry pomysł. No dobra, to chyba wszystko. Yy, dziękuję Ci bardzo za rozmowę.
Dziękuję również.
Ja Wam zostawiam wszystkie linki na dole w opisie filmu, także możecie do Damiana wejść, zobaczyć biurka, zobaczyć Active Stand, możecie zobaczyć e-booka, możecie zapisać się przede wszystkim do wyzwania trzydziestodniowego, które pozwoli Wam te nawyki takiej zdrowej, ergonomicznej pracy wypracować. Także zapiszcie się, sprawdźcie No i co? Do zobaczenia, dzięki za oglądanie dzisiaj i cześć. Dzięki, Damian.
Dzięki.
Moi drodzy, to jeszcze nie koniec odcinka, ponieważ zostały nam jeszcze dwie rzeczy. Pierwszą z nich jest konkurs, w którym możecie wygrać Active Standa. Zasady są proste. Chcę, żebyście opisali w komentarzu waszą idealną scenerię do korzystania z Active Standa. Wybiorę trzy najlepsze komentarze, najciekawsze komentarze i te osoby tego Active Standa otrzymają. Druga rzecz jest taka, że podczas naszej rozmowy z Damianem tak się zagadaliśmy, że zapomniałem o zadaniu jednego bardzo ważnego pytania, a mianowicie pytania, jak w ogóle wybrać takie stojące biurko, jak, jaki materiał wybrać, jakie wykończenie wybrać. I właśnie to pytanie teraz usłyszycie. To jest pytanie, które dograliśmy już po wszystkim, ale najważniejsze jest, że usłyszycie odpowiedź. Także teraz zostawiam Was jeszcze z tym pytaniem i przypominam o konkursie. Opiszcie swoją idealną scenerię, w której chcielibyście korzystać z Active Standa. Zostawcie komentarz i autorzy trzech najciekawszych komentarzy otrzymają właśnie Active Stand. Porozmawiajmy jeszcze chwilę o biurkach, bo kiedy wchodzi się na Waszą stronę, wybór jest naprawdę spory. Mamy różne rodzaje drewna, różne rodzaje wykończenia, mamy lite drewno, mamy płytę wiórową. Jakie są tak naprawdę różnice między tymi wszystkimi biurkami, wykończeniami? Jak tutaj wybrać to biurko dla siebie?
No, przede wszystkim wybierając biurko dla siebie, no to kierujemy się często designem, to co nam się podoba, więc tutaj mamy do wyboru jasne drewno typu dąb i ciemne drewno jak orzech amerykański czy merbau.
Mhm.
Są też właśnie biurka z litego drewna, które są trochę grubsze i, i znacznie cięższe.
Mhm.
I są biurka z, na bazie płyty wiórowej i obłogów drewnianych, które są trochę lżejsze i, i, i trochę cięższe, ale nadal to, to i tak jest taka grubość, że, że nadaje temu całej konstrukcji dużą stabilność. Także tutaj mamy blaty trzy centymetry, cztery centymetry, także i tak jest to o wiele więcej niż zazwyczaj na rynku.
Mhm.
Blaty biurek są robione właśnie w sposób rzemieślniczy, tak jak już wcześniej wspominałem. Stelaże są duńskiej firmy Linak, kolumny są trzysegmentowe, także można bardzo duży zakres dzięki temu regulacji uzyskać i na przykład takie biurko może bardzo nisko zjechać na dół i to jest szczególnie pomocne dla osób, które lubią na, na piłce pracować, bo zazwyczaj te siedemdziesiąt parę centymetrów przy standardowym biurku to jest za wysoko jednak do piłki, a tutaj można aż do sześćdziesiąt jeden centymetrów na dół zjechać, więc tutaj można sobie naprawdę super ustawić tą, tą wysokość.
Mhm. O. Mhm. Mhm. No tak, to trzeba było tak pracować. Mhm.
Oprócz tego co, biurka posiadają bardzo nowoczesne kontrolery. Kontroler jest nowoczesny, ale jest też bardzo intuicyjny, bo wystarczy kliknąć w górę, żeby do góry się podniosło, czy w dół, żeby w dół. Jest też pasek świetlny, który nam przypomina o wstawaniu.
Dodatkowo jest też moduł Bluetooth, można sparować z aplikacją w telefonie. W aplikacji można sterować też biurkiem, można zapamiętać zarówno w kontrolerze, jak i w aplikacji swoje ulubione pozycje. A oprócz tego w aplikacji jeszcze można sobie ustawić różne challenge i tam jest taki dziennik właśnie tego, ile, ile dziennie minut staliśmy, także też jest taki.
O! To jest fajna rzecz, taka grywalizacja, która zawsze pomaga, jeżeli chodzi o jakieś tam kształtowanie nawyków.
Tak, dokładnie.
A jeszcze wykończenie biurka, bo to też czytałem, tylko to niewiele mi mówi, szczerze mówiąc. Nie jestem tutaj ekspertem.
Tak, no można, można biurko na przykład wykończyć lakierem matowym bądź olejowoskiem.
Mhm.
Dla osób, które gdzieś tam czasami lubią sobie pomajsterkować i, i bardziej sobie cenią jeszcze taką naturę, to, to, to polecam ten olejowosk, ale on będzie gdzieś tam trochę obsługowy, bo będzie trzeba sobie gdzieś raz do roku czy raz na dwa lata nową warstwę tego oleju położyć.
Mhm. Okej.
Natomiast dla osób, które kompletnie wolą mieć bezobsługowe <laughs> biurko i, i nie przejmować się tą powierzchnią, no to wtedy polecam lakier.
Mhm. Okej. Czyli wszystko jasne, wiemy już, jak takie biurko wybrać.
Dokładnie.
Tym razem to już faktycznie koniec. Wpadajcie do Damiana na standidesk kropka p l, wpadajcie na jego Instagram Standidesk, wpadajcie również na mojego Instagrama, gdzie będę relacjonował, jak to u mnie wygląda z remontem, jak wygląda ogarnianie mojego domowego biura. Do zobaczenia w następnym odcinku. Dzięki i cześć!